Treści na kanale powstają dzięki firmie Elocity. Cześć, dzień dobry, witajcie. Mam nadzieję, że mnie jeszcze poznajecie. Troszeczkę mi się imidż zmienił. Nie jest to związane z tym, że w domu pojawiło się BMW, no bo tam to BMW, co mamy, to męskich nie było, więc było i3. Natomiast no po prostu zmiana. Myślę, mam nadzieję, że powiecie, że na lepsze. Słuchajcie, dzisiaj temat samochodów elektrycznych zimą, a tak naprawdę tego, na co się przygotować, czego się spodziewać, jeśli chodzi o zimę. Dla wielu z Was będzie to pierwsza zima z elektrykiem, bo dużo osób w tym roku wiosną, latem kupiło samochody elektryczne, no i póki co w temperaturze tej dodatniej problemu generalnie żadnego nie ma. Natomiast chcę Wam po prostu powiedzieć, na co moglibyście się nastawić, jeśli chodzi o jazdę samochodem elektrycznym zimą, czego się spodziewać, żebyście po prostu nie czuli się zaskoczeni, że jest inaczej niż było na przykład latem. Będę pomijał kwestie typu opony, czy jakieś płyny, typu płyn do spryskiwaczy, czyli to, co mamy na co dzień też w samochodach spalinowych. Niczym się to nie różni, jeśli chodzi o samochody elektryczne. Natomiast są po prostu punkty stricte związane właśnie z elektrykami, które uważam, że należałoby omówić. Ale zanim, to pierwszy news dzisiaj jest taki, że właśnie od wczoraj tak naprawdę, czyli od piątku, ładowarki Polenergii są również dostępne przez aplikację Elocity, czyli partnera kanału, jak zresztą co rozpoczęcie kanału widzicie. Więc ta informacja uważam, że ważna, bo Elocity staje się takim pierwszym graczem według mnie, tak jak patrzyłem po ilości ładowarek, które są w Polsce dostępne. Jeżeli mówimy o ładowarkach na polskim rynku, w granicach naszego kraju, no to nie wiem, czy nie jest to w tej chwili największy operator, znaczy operator, największa aplikacja oferująca dostęp do ładowarek. No jest tego już naprawdę bardzo dużo. No i z Elocity ja korzystam tak naprawdę teraz wyłącznie, mogę powiedzieć, bo po prostu też logistycznie ustawienie Biedronek, Lidli i innych ładowarek, czyli na przykład teraz Polenergii właśnie, czy EcoEnu, to właśnie bardzo mi odpowiada. No i też Polenergia na tę chwilę, z tego co wiem, to ma najszybsze ładowarki w Polsce. Mówię o tych powszechnie dostępnych dla każdego użytkownika, bo są to już ładowarki też o mocy 400 kW, także sporo. Ja tu sobie już włączę światło, no bo mamy okres jaki mamy i o godzinie 16:30 już się mocno ściemnia, więc się po prostu doświetlę. No i przejdźmy już do konkretnie tematu dzisiejszego odcinka.
No więc pierwsza rzecz, z którą się musicie liczyć w samochodzie elektrycznym już w takich temperaturach czy bliskich zera, czy minusowych, no to jest oczywiście, czekajcie, żebym się nie świecił po twarzy, jest to oczywiście spadek zasięgu samochodu. I ten spadek będzie różny. Oczywiście zależnie od tego, jak też duża jest bateria, jak krótkie odcinki robicie. Jeżeli robicie dużo krótkich odcinków, auto się będzie cały czas wychładzało i będzie pobierało energię na nagrzewanie się z powrotem. Mówimy o nagrzewaniu wnętrza przede wszystkim. No to ten prąd rzeczywiście na to nagrzewanie będzie z tej baterii trakcyjnej zabierany. Tak mogę Wam z doświadczenia powiedzieć, że zasięg elektryka zimą w stosunku do okresu letniego spada o około 20%. I wiele osób to potwierdzi, że jest to ta wartość około 20%. Oczywiście w skrajnych przypadkach, bardzo częstych właśnie krótkich odcinkach, gdzie ciągle to auto będzie się wychładzać, nagrzewać, wychładzać, nagrzewać, będzie to nawet 40%, ale to już naprawdę są takie bardzo skrajne przypadki, gdzie ten zasięg na przykład właśnie z tych 200 km zrobi się nagle 120 km. Tak może być, zdarza się tak, co u niektórych, natomiast przy takim normalnym użytkowaniu większości z nas będzie to około 20% spadków. Przede wszystkim właśnie dlatego, że auto musi mieć możliwość się nagrzać, tam też nagrzewa się często ta bateria, niektóre auta mają dogrzewanie tej baterii, no ale głównym czynnikiem to jest właśnie nagrzewanie wnętrza. I teraz są samochody wyposażone w pompy ciepła, jest ich oczywiście coraz więcej na rynku. Auta bez pompy ciepła będą miały to zużycie energii większe, bo po prostu pompa ciepła powoduje to, że po nagrzaniu się tego wnętrza, później już pompa ciepła utrzymuje tak naprawdę tą temperaturę w środku na tyle, że też ten pobór prądu jest niewielki. No, jest to różnica na przykład 3, czasem 4 kW bez pompy ciepła kontra 500-600 W z pompą ciepła. Więc różnica jest ogromna, jest kilkukrotna. No i to ma bezpośredni wpływ właśnie na zużycie energii, na ogrzewanie. I na przykład Hyundai Ioniq pierwszej generacji, były wersje bez pompy ciepła i były wersje z pompą ciepła. I takie auto z tak małą baterią, 28 kWh, albo no przykład moje BMW, moje żony BMW i3, ono też ma baterię tam teraz dostępne około 27 kWh i to jest też właśnie auto, które ma pompę ciepła i dzięki temu ten zasięg jest o to rzeczywiście 20% około mniejszy w takich zimowych warunkach, ale nadal jest to w porządku i dzięki temu, że jest ta pompa ciepła, ta mała bateria tak nie dostaje w tyłek, że tak powiem kolokwialnie, i daje się jeszcze z tego samochodu normalnie korzystać. No i jak sobie poradzić tutaj w tej sytuacji?
Jeżeli macie oczywiście dostęp do gniazdka czy do wallboxa, auto stoi u Was albo w nieogrzewanym garażu, albo na zewnątrz, to po prostu dobrze jest mieć to auto podłączone do wallboxa czy do gniazdka, ale nie musicie oczywiście go ładować, tylko chodzi o to, że możecie, jeżeli macie tę funkcję oczywiście, z aplikacji bądź ustawić harmonogram w samochodzie, żeby o danej godzinie odjazdu już to auto wcześniej się nagrzało i ono będzie wtedy wykorzystywać z reguły prąd nie z baterii, tylko właśnie będzie wykorzystywało energię pochodzącą z gniazdka czy z wallboxa. Stąd stan naładowania baterii będzie generalnie niezmienny, natomiast auto będziecie mieli już nagrzane i nie będzie marnowało auto energii na to, żeby to wnętrze nagrzać, bo już będzie po prostu przygotowane. Ja sobie robię tak, że ustawiam sobie harmonogram 15 minut przed odjazdem, natomiast w skrajnych przypadkach, w skrajne takie dni, gdzie jest śnieg, jest mróz, no to nawet zalecam zrobienie, znaczy rozpoczęcie ogrzewania samochodu pół godziny wcześniej, żeby też cały ten lód i ten śnieg się po prostu na aucie rozpuścił. No jest to też oczywiście zaleta elektryka, że możemy to zrobić, aczkolwiek zauważyłem, że wiele aut spalinowych w tej chwili, oczywiście tych droższych, umożliwia taką opcję. Natomiast w autach w cenie tak naprawdę Tesli, no to nie widziałem jeszcze takiej funkcji, żeby takie ogrzewanie postojowe już było z fabryki tak naprawdę dostępne, więc jest to naprawdę ogromna zaleta w elektrykach. No i nawet nasze 7-letnie BMW i3 też taką funkcję ma, zarówno włączania ogrzewania z aplikacji, jak i z kluczyka, bo można sobie właśnie przypisać ulubioną funkcję i u nas ulubioną funkcją jest właśnie ogrzewanie, tudzież klimatyzowanie wnętrza. Co do kwestii samej jazdy samochodem elektrycznym, na przykład po śniegu, musicie tak naprawdę sami tego doświadczyć. Zobaczycie, o ile przyjemniej się takim samochodem jeździ, tym bardziej samochodami oczywiście z dwoma silnikami, czyli z napędem na przednią i tylną oś. No to te auta naprawdę bardzo dobrze się trzymają drogi, no zwłaszcza Tesla prowadzi się bardzo dobrze. Jestem swoją drogą ciekaw, jak będzie prowadził się tylnonapędowe BMW i3, bo nie miałem jeszcze okazji tym samochodem, konkretnie tym modelem jeździć na śliskiej nawierzchni, więc jestem ciekaw właśnie, jak sobie poradzi. I też być może nagram taki film, taki test, bądź moją recenzję, po prostu wrażenia, jak to wygląda w takich zimowych warunkach, jak się tym samochodem jeździ, jak wygląda hamowanie, bo też te samochody są puste z przodu. Jak to auto w ogóle będzie się zachowywało? Tego jestem bardzo ciekaw, ale generalnie jeżeli mowa Jeśli mówimy o moim doświadczeniu z Teslą, to nawet tylnonapędowa Tesla, bo wcześniej miałem trójkę SR Plus właśnie z napędem na tył, prowadziła się bardzo przewidywalnie i bardzo ciężko było ją w ogóle wyprowadzić z toru jazdy. Te systemy bardzo szybko działają i mam wrażenie, że działają dużo szybciej, dużo sprawniej niż w przypadku samochodów spalinowych. W tych samochodach spalinowych jest pewna taka bezwładność i pewien lag, że tak powiem, jeśli chodzi o reakcję systemów bezpieczeństwa. Natomiast w elektryku zauważyłem, że działa to błyskawicznie i te koła, jeżeli jest jakieś ryzyko poślizgu, to te systemy typu ESP działają naprawdę błyskawicznie. No i najbardziej kluczową zmianą, jeśli chodzi o samochód elektryczny zimą, to jest prędkość ładowania, a właściwie moc ładowania, którą jest w stanie przyjąć zimna bateria. No i bardzo ważne jest to, żeby na przykład wyjeżdżając z domu, czy planując jakąś wycieczkę, czy wyjazd, trasę, żebyście nie mieli sytuacji takiej, gdzie będziecie startować na przykład rano spod domu z baterią naładowaną do 10% i będziecie chcieli gdzieś zaraz podjechać do stacji ładowania, szybkiej stacji ładowania i będzie wydawało Wam się, że a przecież moje auto się ładuje 250 kW, tyle jest w stanie przyjąć, to bez problemu taką moc uzyskam, ponieważ przecież mam tak niskie SOC, 10%, pewnie przy ładowarce będę miał 5%, więc jak podepnę auto, to na pewno auto będzie się ładowało szybko. No nie, niestety nie. Jest tak, że jeżeli bateria będzie zmrożona, czy po prostu wychłodzona po nocy, będzie miała tam kilka stopni, czasem będzie właśnie miała nawet ujemną temperaturę przy samym starcie, no to jest niestety tak, że ta prędkość ładowania przy takich temperaturach baterii będzie czasem wręcz żenująca. Będzie też w skrajnych przypadkach tak i były już takie testy, ale być może właśnie taki test też przeprowadzę tej zimy, jeżeli warunki zimowe na to pozwolą. Zrobimy test, co się będzie działo z baterią, kiedy właśnie będzie zmrożona. Podłączymy ją do szybkiej ładowarki. Czy ten samochód w ogóle zacznie się na początku ładować? Czy cokolwiek się pojawi? Poza tym, że oczywiście ładowarka będzie jakiś prąd pchała, ale nie będzie to prąd pchany do baterii celem jej naładowania, tylko będzie to prąd zużywany na to, żeby tą baterię w ogóle podgrzać, żeby nadawała się ona do przyjęcia jakiejś tam mocy i finalnie, żeby ta bateria miała się naładować. Więc uczulam na to, żebyście planując taki wyjazd gdzie wyjeżdżacie gdzieś tam rano, czy właśnie w nocy, gdzie ta bateria rzeczywiście będzie schłodzona, no to albo podepnijcie się po prostu do gniazdka czy do wallboxa, żeby ten samochód się ładował i mógł się naładować, żeby wyjechać z SOC chociażby 70 czy 80%, tak żeby podczas jazdy ta bateria mogła się nagrzać. Przy okazji przy nawigowaniu często do ładowarki, do kolejnej ładowarki na trasie, ta bateria też prawdopodobnie, zależnie od systemu, są też samochody, gdzie manualnie możecie tą baterię podgrzać. W Tesli jest tak, że jeżeli jedziecie na przykład, nawigujecie się po superchargerach, latem tego nie widać, bo to latem to podgrzewanie baterii odbywa się czasem w ogóle, czasem niezmiernie rzadko, natomiast zimą to tak naprawdę co ładowanie będzie widać, że dostajecie komunikat, trwa podgrzewanie baterii właśnie celem przyspieszenia tego procesu ładowania. I rzeczywiście ma to wpływ na to, że podgrzana bateria do pewnej temperatury, system oczywiście wie, do jakiej temperatury ma tę baterię podgrzać, żeby po podpięciu się do ładowarki szybkiej, czyli tej ładowarki prądu stałego DC, żeby ten samochód ładował się albo maksymalną dostępną mocą ładowania, albo chociażby możliwie wysoką w danej chwili. Są też samochody, które chyba Mercedes tak ma, że podaje właśnie, albo Volkswagen podaje moc ładowania przy danej temperaturze, przy danych warunkach, przy danym SOC, podaje moc, z jaką maksymalnie będzie w stanie się ładować. Więc to jest też bardzo fajna funkcja. Niestety według mnie brakuje tego w Tesli, bo przydałaby się taka wiadomość, że jadę do ładowarki i będę w stanie się na przykład ładować z mocą, no, powiedzmy 150 kW, biorąc pod uwagę to, że jadę w trasie, jadę autostradą, mam minus 10 na zewnątrz, minus 10 stopni, ale bateria już jest na tyle nagrzana, że będzie właśnie w stanie przyjąć 150 kW. Tutaj te różnice lato kontra zima, no to jest największy minus w stosunku do samochodów spalinowych. Bo w samochodzie spalinowym oczywiście też są jakieś tam letnie, zimowe mieszanki, jeśli chodzi o na przykład o ropę, o diesla. Jest zimowe paliwo, letnie paliwo. Natomiast generalnie nie ma to większego znaczenia przy tych takich umiarkowanych mrozach, jakie mamy tutaj w naszych rejonach. Natomiast rzeczywiście przy samochodach elektrycznych ma to już znaczenie i należy zwracać na to uwagę i mieć to na uwadze, żeby nie wyjeżdżać spod domu w trasę z pustym, zimnym akumulatorem, bo możecie się po prostu niemiło zdziwić. No i oczywiście, co za tym idzie, jeżeli mamy 20% mniejszy zasięg, jest to spowodowane również tym, że mamy większe zużycie w związku z tym ogrzewaniem kabiny, o którym wspominałem.
No i też wzrastają nam koszty eksploatacji. Po prostu zużywamy więcej prądu na naładowanie tego samochodu, częściej ten samochód ładujemy, więc można się też spodziewać wzrostu kosztów między 20, 30, skrajnie właśnie do tych 40% mogą nam wzrosnąć koszty ładowania samochodu, co oczywiście i tak przy tak naprawdę niskich kosztach eksploatacji samochodu, jeżeli mówimy oczywiście o ładowaniu samochodu z domowego gniazdka, nawet nie mając fotowoltaiki, nie mając magazynu energii, jesteśmy w stanie mimo wszystko dalej jeździć taniej niż samochodem spalinowym. Oczywiście są przypadki, gdzie auto elektryczne będzie jeździło drożej. Jeżeli porównamy Tesla Model 3 czy Model Y do jakiejś Daci Logan, tudzież Daci innego typu na LPG, to rzeczywiście być może Dacia będzie tańsza w eksploatacji, no ale nie porównujmy takich skrajnych też przypadków, bo właśnie zdarzają się takie skrajne porównania w internecie. Porównujmy samochody równe sobie, jeśli mówimy o cenie, o wyposażeniu, o jakości wykonania, o komforcie jazdy, o osiągach. Tak to porównujmy. No, samochód, który ma 500 koni pod maską, które mamy w każdej chwili dostępne tak naprawdę, no to jeśli chodzi o odpowiednik spalinowy, nikt mi nie powie, że będzie tańszy w eksploatacji, jeśli chodzi o paliwo, o serwisy, niż na przykład taka Tesla Model 3 czy Model Y. No i oczywiście lekiem na zwiększone zużycie energii jest na przykład ładowanie samochodu w nocy. Oczywiście w słoneczny dzień, jeżeli mamy fotowoltaikę i w tym momencie samochód stoi pod domem i możemy z tego prądu skorzystać, to jak najbardziej autokonsumpcja. Natomiast inna sprawa to jest po prostu taryfa na przykład G12 bądź G13, zależnie od operatora, gdzie mamy prąd tańszy w nocy i ładujemy samochód w nocy w niższej cenie. I jest to jakieś rozwiązanie na to, żeby na tym prądzie zaoszczędzić. No i jeśli chodzi o starsze elektryki, bądź elektryki po prostu wyposażone w akumulatory 12-woltowe, to tak naprawdę niewiele się to różni od samochodu spalinowego, który też oczywiście ma właśnie instalację często 12-woltową. I co najbardziej, czy najczęściej zawodziło i zawodzi w samochodach elektrycznych, to jest właśnie akumulator 12-woltowy. One oczywiście w zimowych warunkach, często właśnie w 6-7-letnich samochodach, już są na tyle wyeksploatowane, bo te akumulatory są często właśnie przez system też doładowywane, no ale one też mają swoją pewną żywotność. I może się okazać, że właśnie taki akumulator Wam zawiedzie. Sugerowałbym nie odpalać samochodu na kablach. Teraz są naprawdę bardzo fajne, dostępne Za niewielkie pieniądze, to jest kwestia 150-200 zł, tak zwane powerbanki z jump starter na to się mówi, czyli po prostu powerbanki z możliwością uruchomienia samochodu awaryjnie, czyli one mają takie po prostu małe krokodylki, klemy, które łapiemy na klemy akumulatora 12-woltowego i jesteśmy w stanie ten samochód uruchomić, bo po podłączeniu takiego powerbanka do samochodu elektrycznego tak naprawdę system po uruchomieniu auta, jeżeli mamy gdzieś tam system start-stop, jeżeli jest to na przykład stara Tesla, no może źle to nazwałem system start-stop, po prostu mam na myśli ten przycisk start lub wyłączający cały samochód. Natomiast jeżeli mówimy na przykład o starych Teslach, ja nawet w poprzedniej właśnie trójce z 2019 roku też miałem u siebie zwykły akumulator 12-woltowy. Tam nie miałem tego przypadku, ale woziłem właśnie ze sobą takiego powerbanka, który miał możliwość uruchomienia samochodu, czy w ogóle ożywienia tego akumulatora 12-woltowego. Ale oczywiście sprawdzałem, że też taki powerbank i właściwie wyłącznie z samochodami spalinowymi ten powerbank już kilkukrotnie sprawdziłem i zawsze się sprawdził i był w stanie uruchomić czy to diesla, jakiegoś Iveco Daily, dostawczaka, czy jakieś mniejsze samochody też w dieslu czy w benzynie. Można było to uruchomić. To właśnie czy nawet możemy komuś pomóc, to po pierwsze takim powerbankiem, a po drugie w razie awarii takiego akumulatora 12-woltowego mamy po prostu możliwość szybkiego, bezproblemowego uruchomienia auta, bez ciągnięcia jakichś kabli, bez proszenia kogoś o pomoc, żeby drugim autem się ustawił, żeby można było z tych kabli samochód uruchomić. Też kojarzę, że w wielu instrukcjach jest taka informacja, mówimy o instrukcjach do samochodów elektrycznych, żeby samochodu z kabli nie odpalać, albo czyjegoś samochodu nie odpalać z kabli, więc miejcie to na uwadze, żeby najlepiej właśnie poradzić sobie tego typu powerbankiem, bo mogę też, mówię z własnego doświadczenia powiedzieć, że to po prostu działa. No i ja myślę, że to dzisiaj będzie tyle. Już się naprawdę ściemniło, a minęło raptem 20 minut. Zobaczcie, jaka jest różnica między początkiem a końcem filmu. No i niestety tak będzie częściej, że będę właśnie w takich warunkach nagrywał. No z racji po prostu dostępnego czasu też i pory dnia, kiedy mogę nagrywać. Ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Tak, tego typu film możecie po prostu sobie przesłuchać w formie podcastu. Nie musicie na to tutaj akurat patrzeć, bo po prostu nic nie pokazuję poza swoją łysą głową. Już teraz łysą. Jeżeli macie jakieś dodatkowe punkty czy spostrzeżenia właśnie co do jazdy elektrykiem, czy eksploatacji elektryka zimą, to dajcie znać, jeżeli macie jakieś dobre lub przykre doświadczenia w związku z eksploatacją elektryka zimą, to dawajcie znać w komentarzach, też chętnie podyskutuję, jak zawsze zresztą. Tymczasem bardzo Wam dziękuję. Dzięki za ostatnią dużą ilość subów i duże zaangażowanie w komentarzach, bo też dzieje się. Także kanał rośnie. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę jeszcze raz i do zobaczenia. Miłego weekendu. Trzymajcie się. Hej!